Na Twitchu robię streamy z Fortnite'a, bo ogólnie to są odcinki na YouTubie, nie?
Mhm.
Co?
Nie mogę do was dołączyć.
Czemu?
Bo macie tylko grę dla PlayStation.
Niemożliwe. Dobra, ogólnie jest odcinek z kolejny, tylko dlaczego on nie może dołączyć? To cię zaproszę. Zaproś graczy. O jest, Awe Template. Wyślij. Przyszło ci zaproszenie? Jak nie? Ej, zbagowało mi się. Patrzcie. Myszka jest. Dobra, nie wiem czemu nie możesz bić, ale ja wiem jedno. Ja sobie będę chciał wyrównać teren pod krótką manifestację. Czyli jak widzicie, to są pszczółki. Ja bym chciał dla nich zrobić ul, znaczy w sumie szklarnię. Coś pomniejsze tego, co było w sumie na poprzednim świecie, tylko większa i lepsza. Więc tak, mniej więcej tutaj będę musiał wyrównać ten teren, tylko właśnie na jakim poziomie w sumie. To w sumie większość górki jest na tym poziomie, bo bym chciał to wyrównać mniej więcej na tym poziomie. Zrobić to taki fajny, dobra, mniej więcej coś takiego. Dobra, idziemy. Trzeba to rozwalić. W sumie ta górka mi się też nie podoba, ale dobra. To do tego dojdziemy. Niech będzie na razie mniej więcej na tym poziomie. Oj, tu jest woda. Aha, tu jest woda. Oj, tu nieładnie.
Zabrakło mi 3 schodków.
Uuu, słabo. Ale dlaczego Adam nie może dołączyć na świat?
Nie wiem.
Ej, serio ci zaproszenia moje nie przychodzą? Ale przecież jest ustawione, że możesz bić. Nie wiem dlaczego, choć może ustawienia. Gra widoczny dla graczy LAN, znajomi, znajomy, gra wielosobowa jest przecież włączona. Nie wiem.
A to ja może wyjdę i wejdę, co ty na to? Ej, Oli, ja wyjdę i wejdę i zobaczę, czy będzie mógł ten templator wbić.
Spoczko. To powiedz mi, kiedy już będziesz.
No. Chwila, bo jest wczytywanie zasobów. Zapisywanie. Wszystko fajnie. Jak coś już włącza się świat. Mamy generowanie świata. Dołącz do dyskusji na kanale discord.gg /Minecraft. Jaka podłoga, skradaj się lub złóż buty spaceru po lodzie, aby bezpiecznie przejść po blokach magmy. Szanuj zwierzęta. Pamiętajcie, szanować zwierzęta, to jest rozkaz Minecrafta.
Ty szanuj zwierzęta, to czym się najesz?
Chlebkiem.
No ale zanim chlebek zdobędziesz, no to troszkę może minąć.
Ale powiedzieli szanuj zwierzęta, nie powiedzieli szanuj owiec, terrorystek. To są terrorystki.
No ale żeby mieć steka, no to musisz zabić, nie?
No, jak coś możesz bić? W sumie ty już biłeś.
No już wbijam.
I wyślimy jeszcze raz, a w sumie tobie też mogę wyśleć.
Nie, nie mogę.
Czemu?
Nie pokazuję, że jesteście w grze.
Ups, twoje konto Microsoft zostało rozłączone. Aby zaprosić kolejnych graczy, zaloguj się z poziomu menu głównego i ponownie otwórz swój świat. Aha, dobra. Sorry, Oliwier.
Spoczko.
Mnie wylogowano, nie wiedziałem. A to musiało mnie wylogowuje mnie chyba automatycznie, kiedy Kania wbija na świat, mi się tak wydaje. Bo on właśnie nie ma konta tego Microsoft. No. Dobra, więc szybko sobie zalogujemy się. <laughs> Jest taki troszeczkę glitch na tym odcinku będzie, ale dobra. Nie. Jestem. Tomcio Tomi. Jest zalogowany.
Jest taki błąd czasami, że się ogólnie wylogowuje podczas gry.
Okej. Jak coś mogę w sumie zrobić coś takiego. Wyłącz, włącz, graj.
I co to jest ten Realms Plus?
Rim Plus mi się wydaje, że to jest świat dedykowany.
Aha.
Tak mi się wydaje, że mógłbym z tego zrobić serwer, że my po prostu sobie gramy każdy kiedy chce wbija. Tylko to też jest problem, że to byłoby chyba dla znajomych, a niektórzy mogą być prankowiczami. Ale mi się wydaje, że to może być spoko. Ogólnie jak będę miał kompa, to bym sobie chętnie otworzył serwer taki dedykowany z kolegami.
Czy teraz, Adam, już mnie widzisz? Ups, twoje konto zostało rozłączone. No nie pograsz, Adam. Jakiś bok jest. Jak chcesz, możesz przyjść tutaj i grać przez ten.
Nie.
Przez ple... Dobra.
I tak mam ważniejsze sprawy niż gra.
Okej. Boże, ile wody.
Będzie z tobą grał na tym? Na podzielonym ekranie?
Mam jakąś sprawę do zroboty.
Aha.
Tak powiedział.
Ej, nie wiem, łóżko na górze czy na dole, bo na górze mam trochę mało miejsca.
No to chyba właśnie na górze, nie? Tam gdzie masz najmniej miejsca w sumie, nie masz jak go zdysponować, daj łóżko. Tak jak ja. Zrobiłem sobie dach.
Tylko nie mam miejsca na łóżko.
<laughs> Zrobiłem sobie właśnie w dachu, jakby to powiedzieć, jeszcze jedno pomieszczenie. Bo tak ogólnie ten dom, który ja się nim inspirowałem, w sumie zrobiłem go sam, bez wzięcia z internetu czy coś. Tylko 2-3 lata temu właśnie się inspirowałem takimi domkami. One są robione na zasadzie takiego, że robisz duży dach, ale pomieszczenie, które tam wtedy byśmy wolne, nie? Jak go powiedzieć, nie ma. Tam nie da się wejść, ale ja dałem możliwość, nie?
Aha, okej.
Ogólnie oglądałem poradniki, jak budować, jakieś różne tam pierdoły, ale <laughs> wszystko poszło się walić, kiedy Tomcio zaczął budować po swoim stylu, nie? Ale ten domek mi nawet wyszedł nawet spoko, mi się wydaje, że jest tak z zewnątrz. Patrzę na to, że jeszcze nie jest gotowy. Mówię, już i tak ma ładną notę.
Ogólnie się wkurzyłem, nie? Bo dzisiaj znowu była aktualizacja Rocketa, nie?
No.
A ja właśnie, jakby to powiedzieć, dopiero co pobrałem 16 giga Rocketa ostatnio. Teraz znowu chyba jest 2 giga do pobrania, a nie miałem jak pobrać na razie, więc jutro sobie na spokojnie będę musiał pobrać wszystkie aktualizacje.
Tomek, masz trochę drewna, bo bym potrzebował.
Dokładnie jakiego rodzaju?
Dębowe zwykłe.
Boję się, że nie będę miał, ale mogę sprawdzić. Ogólnie mniej więcej miejsce na to, gdzie będzie stał mój ja szklarnia, mój w sumie taki ul. Będzie spoko. Miejscem.
Aha, i mogę jednego bambusa sobie u ciebie ściąć?
Tak. Właśnie jest problem, że ja nie wiem, czy ja będę miał dębowe drewno, ale może deski świerkowe, brzozy, kłoda ciemnego dębu, kłoda ciemnego dębu, tropikalne, kłoda świerkowa.
Jak nie, no to trudno.
Mam schody dębowe, mam...
O, właśnie dębowe schody bym potrzebował.
Ile? Mam 16.
Czekaj, policzę.
Dam ci 16. Dobra, ja idę piasek sobie zbierać.
Potrzebuję 15.
A ja mam 16. Siema, tam z dołu.
O.
Łap.
Siema. O, dzięki.
Dobra, a ja idę po piasek. Mniej więcej, bo przydał mi się jakiś właśnie piasek. Właśnie skąd? Dobra, jedziemy. W sumie nie będzie ładnie, że taką teraz dziurkę zrobię, ale ja ją później załatam. Bo ogólnie na pewno zrobię live'a. To jest przekonany, że ja na pewno zrobię live'a ogarniając teren. Boże, to jest serio jakaś rzeka.
<clears throat>
Dobra.
Jezu, wiem, czego nie mam jeszcze.
Okej. W tym odcinku w sumie nie jestem rozgadany, bo mi się odechciał w sumie gadać. Ej, ogólnie ten Pawełek w kulki leci, nie?
Czemu?
Miał mieć plusa, mógłby z nami teraz grać.
No mówię. Mówię. Miałeś mieć plusa i co? A on mówi, no nie wiem, Wojtek mi nie chce kupić. Ja mówię, ta, na pewno, wolisz fałdolce po prostu.
No, to też jest w sumie racja. Ale patrz, ma GTA, mógłby grać GTA Online, mógłby grać Minecrafta.
No.
I praktycznie moglibyś tak praktycznie jedynie co on gra, to praktycznie gra cały czas tylko Fortnite'a, bo nie ma innych gier, taka jest prawda.
Znaczy, on ma dużo gier, on ma Far Cry'a 4.
No. Ja też mam Far Cry 4.
No.
Mówimy o Pawełku, nie? Że plusa nie ma. A ma fajne gry na plus, które mogły być spoko. A ogólnie miesiąc co miesiąc są darmowe gry za PlayStation Plus. W sumie, właśnie!
No właśnie.
Dzisiaj jest wtorek, znowu są darmowe gry.
Tomek, nie myślisz, że jakby on miał plusa zbyt chory, to zmieniło, że by nie grał w Fortnite, tylko jakieś inne gry częściej?
Nie, ale by grał z nami.
Że to jest oczywiste, że jak będzie miał plusa, i tak będzie uzależniony od Fortnite'a.
Dobra, tu mamy mniej więcej piasek. Ogólnie piasek bym sobie do beczki schował, bo ogólnie piasek mi się przyda. Tę resztę możemy schować. Ogólnie piasku nie wiem, ile by się przydało. Mi się wydaje, że jak najwięcej byłoby idealną odpowiedzią. Ile mam ogólnie piasków w skrzynkach? Boję się, że nie ma tu nic. Jest jeden piasek. I tak jak myślałem, nie ma nic. Ajajajajajaj. Prawie 3 staki piasku. No wiem, czy to by starczyło. Ja bym wolał tak w sumie tak z minimum 5-6 staków na wszelki W mieć.
Ja nie mam w ogóle, dałbym ci, ale nie mam.
Wiem, żebyś dał piasuś, ale spokojnie. Potem nagrywam ten odcinek, żeby właśnie pozbierać trochę tego i owego.
Tu jest piasek, to właśnie, że coś ścina. Ja bym musiał iść gdzieś właśnie tak, żeby... No teoretycznie tu jest piasek. Moglibyśmy pozbierać, no ale... To woda mnie wkurza. Moglibyśmy w sumie zrobić coś takiego.
Załatałem jakiś kanionik w połowie, ale chcę go załatać całego. A mam tyle dirtu, że nie mam co z nim robić i to zrobię.
No i fajnie. Dobra. W sumie 34, to mam 35, 36, patrząc, że tam jeszcze jest 59. Ja mi się wydaje, że to starczy. Bo nie będę robił aż tak wielkiego kopuły. Ale uważam, że to w sumie może być spoko. A na następnym live będziemy ogarniali ten teren, bo to w sumie jest naprawdę trzeba byłoby w końcu to ogarnąć. Będzie więcej miejsca, jak ogarnę ten teren po swojemu. I to będzie na pewno spoko. Tylko w sumie teren ogarniając, słyszałem się tam, bardziej będę musiał skupić się na swoim domku chyba. Okej, dobra. Schowajmy to tu. Choć nie, daj mi jedną łopatę. Jak to wygląda? No właśnie, miałem tu troszeczkę ogarniać. Jeszcze tego terenu. Właśnie, to jest... Dirt by się przydał. Bo tak, tu będzie portal. Dobra, i to właśnie będzie trzeba zrobić coś takiego.
Dobra, załatałem kanion, który mi przeszkadzał.
Weź ten drzewo wywal. I weź tu wyrównajmy ten teren, na ten właśnie poziom się wyrówna.
Ale super. Wiesz, ile dostałem węgla z jednej rudy?
Nie.
Aż jeden.
<laughs> No to nieźle. Grubo się pan bawi.
A potrzebowałbym, nie ukrywam, trochę więcej. O, tu jest węgiel.
Dobra.
O kurde.
Ja kończę ten odcinek i w sumie już nie będę w sumie nagrywał dzisiaj odcinku, bo w sumie już jest za 20, 22, więc w sumie już pomału będzie trzeba kończyć, więc dobra. Elson.
Narka.